Witam bardzo serdecznie na moim kanale, moi drodzy, i zapraszam Was do nowego cyklu czytań, jeśli chodzi o relacje partnerskie, uczuciowe, miłosne. Przeważnie o to najczęściej mnie pytacie. Dostaję mnóstwo e-maili, jeśli chodzi właśnie o czytania na relacje, na miłość, na uczucia, dlaczego kogoś poznaliście, po co go spotkaliście, tak? I będę robiła teraz takie cykliczne czytania dla Was, ogólne. Oczywiście one nie będą dla każdego, dlatego mówię, <clears throat> czytania ogólne są po to, żeby po prostu dać Wam jakiś przekaz. Jeżeli to z Wami rezonuje, fajnie, jeżeli nie, to kochani, tego nie bierzcie do siebie. Ja Was zawsze zapraszam do czytań prywatnych, bo wtedy mogę zrobić analizę osobistą, sprawdzić dokładnie, co się u Was zadziewa. Natomiast tutaj te czytania ogólne, <clears throat> one są tylko po to, żeby sprawdzić ogólną energetykę w Waszych relacjach, w Waszym życiu, więc jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu poprzez adres mailowy. Znajdziecie go pod każdym z moich filmów. Pamiętajcie, kochani, również, że wykonuję bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty społeczności zobaczycie ofertę ze zdjęciami i opisami, także możecie sobie coś wybrać i nosić osobisty amulet, który działa ochronnie. Robię też rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne. Pracuję także z odblokowaniem czakr, więc jeżeli tylko macie ochotę, zapraszam. Zobaczmy, moi kochani, dzisiaj pierwszy film z tego cyklu <clears throat> z odpowiedzią na pytanie, po co go spotkałam, po co ją spotkałem. Z racji tego, że czytanie jest ogólne, a słuchają mnie panie i panowie, to kochani, dopasujcie sobie energię do Was. Ja będę czytała tutaj właśnie w sposób taki bardzo ogólny, natomiast Wy będziecie sobie mogli tutaj do swojej sytuacji to wszystko dopasować. Po co go spotkałam, po co ją spotkałem? Co się wydarzyło pomiędzy Wami? Karta cesarza. Prawdopodobnie, kochani, spotkaliście osobę bardzo odpowiedzialną, bardzo dojrzałą, która <clears throat> jest stabilna życiowo, stabilna finansowo, potrafi sobie w życiu bardzo fajnie radzić. To jest osoba, która jest albo w związku małżeńskim, albo po rozwodzie. <clears throat> Być może też po jakimś rozstaniu, natomiast z tą osobą połączyła Was taka fajna więź i chęć stabilizacji, tak? Tutaj przede wszystkim co się wydarzyło pomiędzy Wami? Albo połączyła Was praca, albo wspólne priorytety, ale przede wszystkim spodobało Wam się to, że ta osoba jest tak samo odpowiedzialna w życiu jak i Wy. Czego oczekiwaliście od tej osoby?
Kochankowie, tu był romans, tu było zakochanie <clears throat> i generalnie kochankowie zawsze mówią o podjęciu decyzji. Prawdopodobnie oczekiwaliście na to, że ta osoba podejmie decyzję, czy odejdzie ze stałego związku i będziecie razem, czy też zostawi tego swojego partnera, partnerkę, tak? <clears throat> Tu był wybór pomiędzy dwiema osobami. Pomiędzy wami był romans, było zakochanie, była fajna energia, natomiast wy oczekiwaliście, że ta osoba podejmie decyzję o rozstaniu. Prawdopodobnie jest to na etapie jeszcze podejmowania tej decyzji, albo też wy tę decyzję podejmujecie, tak? Energie są zamienne, dlatego zawsze o tym należy pamiętać. Co otrzymaliście od tej osoby? Karta wieży, nagły rozpad relacji, nagły rozpad struktur, ideałów, przekonań. Tutaj prawdopodobnie próbowaliście coś ułożyć, bo ja widzę ewidentnie, że to był romans, to były takie romantyczne spotkania w miłej atmosferze, ale nagle wszystko runęło, tak? Wy po tym, że tutaj zaangażowaliście się w te relacje, bo było zaangażowanie, cesarz mówi o stabilności, o zaangażowaniu, był romans, były uczucia, <clears throat> otrzymaliście nagły zwrot akcji, czyli po prostu to się nagle zakończyło. Było miło, było fajnie, ale się skończyło. Czego ta osoba oczekiwała od Was? Tu są bratnie dusze. Ta osoba oczekiwała miłości, wsparcia, przyjaźni. Ta osoba bardzo się cieszyła, <clears throat> że mogliście się spotkać, tak? Poczuła taką chęć no, przyjemnego spędzania czasu. Tutaj była więź emocjonalna bardzo duża pomiędzy wami. <clears throat> Ta osoba chciała przyjaźni przede wszystkim, tak? Chciała się spotykać na takim neutralnym, miłym gruncie, żeby te spotkania miały taki charakter właśnie przyjaźni, uczuć, romansu. Przede wszystkim ta osoba bardzo chciała, żeby to była przyjaźń, tak? Natomiast być może wy chcieliście czegoś więcej, tak? Naciskaliście tę osobę na stały związek, stałą relację i to się nagle rozpadło, bo ta osoba się przestraszyła i albo nie może być po prostu z wami, bo ma stały związek, albo w tym przypadku wystraszyła się tej odpowiedzialności, tego nacisku i po prostu postanowiła zniknąć, tak? Być może na jakiś czas, być może na stałe, być może ta osoba nie była gotowa do trwałego związku. Zaraz zobaczymy dalej. Co ta osoba otrzymała od Was? Król mieczy, wycofanie, takie zamknięcie, tak? Wy zaczęliście bardzo rozsądnie działać. Mogło być tak, że tej osobie zależało na romansie, wy w pewnym momencie powiedzieliście dość i po prostu się odcięliście, tak? Bo nie chcieliście tkwić w takim związku, w takiej relacji, w której po prostu jesteście jako kochanka, kochanek. <clears throat> Ta osoba ma stałą relację i nie chcieliście po prostu, żeby ktoś tutaj ucierpiał, jeśli chodzi o uczucia, o emocje.
Co Was połączyło? Dwójka buław. No właśnie, wybory. Tu przede wszystkim żadne z Was nie potrafiło podjąć wyboru, nie dokonało żadnej decyzji. Połączyło Was to, że oboje mieliście jakieś fajne plany na przyszłość, tak? Te same wizje, te same cele. Z jakiegoś powodu nie możecie być razem. No, obstawiam, że po prostu ktoś jest w stałym związku, tak? Najprawdopodobniej osoba, z którą się spotykaliście. I tutaj, pomimo tego, że było fajne flow, było zakochanie, był romans, mieliście wspólne cele, tak? Przede wszystkim no, mogliście o wszystkim porozmawiać. Czuliście, że to jest wasza bratnia dusza. To jednak nie można było tutaj niczego stworzyć, bo ktoś się zamknął na te uczucia, ktoś się przestraszył albo po prostu nie mógł wejść w te relacje. Co stanowiło zatem problem? Królowa denarów albo po prostu stała partnerka, stały partner tej osoby. Tam jest przywiązanie finansowe, tam prawdopodobnie jest właśnie sytuacja taka, że te osoby mają wzięte jakieś wspólne majątki, kredyty i też nie mogliście być przez to razem. Tutaj albo pieniądze stanowiły problem, albo właśnie <clears throat> stały partner, partnerka. Bo ja bardzo mocno widzę, że tutaj był romans. Był romans, poczuliście, że to jest wasza bratnia dusza, natomiast ta osoba jest zajęta, nie do końca mogła się w to zaangażować, nie potrafiła podjąć decyzji, stąd też wieża, która mówi o nagłym rozpadzie relacji. Natomiast pamiętajcie, że wieża czasami symbolizuje nowy początek, więc coś, co było budowane na niesolidnych fundamentach, i tak musi w którymś momencie runąć i na zgliszczach budujemy coś nowego, trwałego. Czego was miała nauczyć ta relacja? Kochani, żeby przede wszystkim uwolnić się z jakiegoś toksycznego związku, żeby nie rozpamiętywać przeszłości, bo ósemka pucharów generalnie mówi o uwolnieniu się, tak, od przeszłości. Przede wszystkim, czego mieliście się tutaj nauczyć, no. Dla mnie to jest też taki przekaz, który mówi o tym, że no nie wszystko jest nam w życiu dane na zawsze. Nie wszyscy ludzie będą z nami na zawsze. Niektórych spotykamy po to, żeby jakieś lekcje przepracować. Każdy człowiek ma nas czegoś nauczyć. Nawet jeżeli ma nas zranić, to ma nas czegoś nauczyć. My być może kiedyś kogoś zraniliśmy, teraz ktoś zranił nas. Jak to mówią, karma wraca. Natomiast tu była taka sytuacja, że ta relacja była właśnie celem tego, żebyście po prostu wyciągnęli z niej wnioski, lekcje, I poszli do przodu, tak? Potrafili teraz spojrzeć na kolejne relacje z innej perspektywy. Być może nie byliście sobie pisani, natomiast na pewno mieliście się spotkać po to, żeby każdy wyciągnął wnioski z relacji, żeby ta osoba była takim waszym lustrem, tak? Zobaczyliście swoje wady i zalety w oczach tej osoby. Czy coś jeszcze się zadzieje pomiędzy wami? Słońce. Ja myślę, że tak, że ta osoba się odezwie. Bo tu jest spełniona miłość, spełnienie marzeń, nowy etap w życiu. To jest też zawarcie przymierza z przeszłością. Prawdopodobnie ta osoba się odezwie, wróci do Was, będzie chciała przyjaźni albo rozejmu. Dla niektórych może być taka sytuacja, że ta osoba wyjdzie z tego związku, w którym jest obecnie, albo Wy, bo energie są zamienne. O tym również należy pamiętać. I karta Słońca mówi o pogodzeniu się, o byciu razem, o wejściu na nowy etap tej relacji. Tu jest miłość, szczęśliwe małżeństwo, ciąża, nowy etap w życiu. Karta Słońca jest kartą ochronną całego tego rozkładu, więc jeżeli ona nam się na sam koniec pojawiła w pytaniu, czy jeszcze coś się zadzieje pomiędzy wami, to odpowiadam, że tak. I możecie liczyć na to, że ta osoba na pewno o was nie zapomniała, jesteście głęboko w jej sercu, będzie chciała pogodzenia, będzie chciała zawarcia przymierza i przede wszystkim wyjaśnijcie sobie, o co poszło, tak? Dlaczego wyniknął spór, dlaczego doszło do rozstania. Być może ta osoba teraz ma jakieś problemy finansowe, bądź właśnie w obecnej relacji musi to wszystko pozamykać. Na chwilę obecną jeszcze nie może zrobić żadnego kroku w waszą stronę, ale na pewno się odezwie. Na pewno się odezwie, na pewno będą to miłe wiadomości, na pewno będzie chęć pogodzenia się, chęć porozmawiania i rozpoczęcia wszystkiego na nowo. Także kochani, głowa do góry, nie zamartwiajcie się. Ta osoba jest Wam bliska, zresztą to tutaj widać, Wy jesteście bratnimi duszami, tak zwane twin flames, tak? I przede wszystkim ja widzę, że bardzo o sobie myślicie, bardzo za sobą tęsknicie. Tu jest tęsknota obustronna i na pewno do siebie wrócicie. Jeżeli nie będziecie parą, to zostaniecie przyjaciółmi, ale będzie bardzo miły kontakt, bardzo intensywny. Chociaż w karcie Słońca ja widzę szczęśliwą miłość, więc śmiem twierdzić, że z tej relacji będzie coś trwałego. Moi drodzy, trzymam za Was kciuki, zapraszam do czytań prywatnych, na analizę partnerską, sprawdzimy Waszą osobistą sytuację. A tymczasem pozdrawiam i zapraszam do oglądania wszystkich filmów na moim kanale i do zakupu bransoletek z naturalnych kamieni z Waszym znakiem zodiaku. Każdy kamień działa jako amulet ochronny, więc warto dopasować odpowiedni dla siebie. Pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkiego dobrego.